Pracowitości i talentu was nie nauczę. Ale mogę wam pokazać kilka trików, które pozwolą wam zdobyć klientów.
Mm, jesteś w tym świetna, co?
No, super. Dobierzcie się w pary.
Nie, błagam, tylko nie przedszkole.
Wiesz co, ale z twojego powodu ja nie mogę zaniżać poziomu, dlatego przedszkole, nie żłobek.
Hm?
Eee, I co w tych parach?
E, Jedno z was będzie próbowało e, sprzedać powierzchnię reklamową, a drugie kupić.
<laughs> To znaczy, że mamy odgrywać teatrzyk, tak?
Tak. Proszę. Hanka będzie próbowała sprzedać, a Patryk będzie klientem. No.
Dzień dobry.
Dobry, ja nic nie kupię, może pani nie marnować czasu.
Zajebisty teatr.
Aha, możesz nie przeszkadzać, mała. Siadaj.
Możesz nie robić z nas idiotów?
A robię?
Dwie godziny temu skończyła się nasza dniówka. Siedzimy tu jak barany za darmo. Jakieś propozycje?
No, mi za siedzenie z wami po godzinach też nikt nie płaci. Jestem tutaj wyłącznie dla satysfakcji dzielenia się swoimi umiejętnościami i wiedzą.